Słuchajcie, wiozłem przed chwilą takiego ciekawego pana z lotniska, który był w Brukseli, a zajmuje się tak zwanym przesyłem energetycznym, jak to zostało nazwane, czyli sprzedaje energię po innych krajach, tak? Czyli rozstawiają te maszty z energią i sprzedają te przesyły, tak to zabrzmiało, oczywiście ja nie jestem profesjonalistą, i sprzedają te przesyły energii po różnych państwach. I pan mówił, że na przykład na dalekiej północy Skandynawii również podpisali kontrakt na sprzedaż energii jakiejś takiej wysokiej, ja to się na tym nie znam, ale tak wam z ciekawości opowiadam. Co jest wisienką na torcie, że pan hobbystycznie zajmuje się szermierką. Powiem wam, że to taki chyba rzadkie hobby w Polsce. Nie wiem, czy wy słyszeliście o tym, żeby ktoś zajmował się szermierką. No piłką nożną hobbystycznie, koszykówką, tenisem, ale szermierką to chyba nie jest zbyt częste. Co o tym myślicie? Pozdrawiam, cześć.